Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj przygotujemy bardzo prosty i szybki przepis na tortillę z szynką i jajkiem. Zapraszam do oglądania. Do miski daję 2 jajka. Doprawiam solą, pieprzem i całość dokładnie mieszam. Pęczek szczypiorku drobno kroję. Następnie na rozgrzaną patelnię z dodatkiem oliwy dodaję ulubioną szynkę. Na to wylewam jajka. Posypuję szczypiorkiem. I żółtym serem. Przykrywam tortillą i podsmażam około 2-3 minutki. Następnie całość odwracam na drugą stronę i ponownie podsmażam kilka minut, aż tortilla się zarumieni. Po tym czasie tortillę przekładam na talerz, dodaję sałatę, do tego pomidor, przykrywam drugą częścią i nasza tortilla jest już gotowa. Życzę smacznego i zapraszam do subskrypcji kanału. Cześć i do zobaczenia w kolejnych filmach.